Mimo jasnej animacji i sympatycznych postaci, bajki mogą mieć ciemną stronę. Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze top 10 mrocznych odcinków Cartoon Network.
Oh, Dexter, please forgive me. Oh, what have I done? <laughs>
Przyjrzymy się mrocznym i dającym do myślenia odcinkom, które wyemitowano na Cartoon Network. Numer 10. Rybka i dusza. Laboratorium Dextera. Śmierć nie jest mroczna z natury. W końcu to naturalna część życia, ale kiedy umiera złota rybka Didi i Dextera, Złotek, rodzeństwo musi sobie z tym poradzić. Rodzina decyduje, że najlepiej spuścić rybkę w toalecie, ale Didi i Dexter postanawiają zostawić ją na noc. Jej duch nawiedza dom.
Huh? Look out! Egad! Help me! Dexter is pulling me back in there! Angry, Dexter! Real angry!
Oglądanie martwej rybki i rozmyślanie o duchach zmarłych to nic beztroskiego.
Early morning is Daddy's special bathroom privacy time.
Numer 9. Jack i nawiedzony dom. Samuraj Jack. Podążając za płaczem dziewczyny, Jack trafia na dużą, zaniedbaną posiadłość, a my wiemy, że to nawiedzony dom. Po dziwnych wizjach Jack siada z rodziną, by napić się herbaty. Wszystko wygląda niewinnie, ale tak naprawdę nie jest takie, jakie się wydaje. Pokój zaczyna się zmieniać, a w serii czarno-białych, migających scen widać Jacka walczącego z nadprzyrodzoną istotą. Brak dialogów w połączeniu ze zniekształconymi dźwiękami krzyków i grzmotów tworzą niezapomnianą i urzekającą scenę. Tragiczna historia rodziny w połączeniu z misją Jacka, by uratować ich duszę, daje wciągający odcinek.
Kuni?
Papa? Papa!
Numer 8. Noc. Niesamowity świat Gumballa.
Off they drift to a distant place, not bound by rules of time and space, a place of wonder, of sounds and sights, a place of joy.
Kto pamięta myśli, które przejmują kontrolę nad naszym umysłem, kiedy kładziemy się spać?
Ten odcinek bada sny mieszkańców Elmore, a w umyśle każdej postaci napotykamy niepokojące rzeczy. Są tu rysy komediowe, jak Richard wyobrażający sobie siebie jako ciasto na bułkę, ale są też sceny takie jak Gumball spadający z nieba. Noc bada również podział między świadomością a podświadomością, jak kiedy Larry, myśląc, że śni, zachowuje się głupio przed policjantem i w efekcie trafia do więzienia.
Well, guess what, mister? This is my dream, and I can do what I want in it!
Numer 7. Demon szybkości. Atomówki. Odcinek zaczyna się jako przyjacielski wyścig sióstr, a zmienia się w przerażającą odyseję w czasie. 50 lat w przyszłości atomówki są w dystopijnym społeczeństwie. Demoniczny On przejął Townsville, a obywatele cierpią z powodu ich nieobecności.
Yes! As you raced through time, the whole world went to heck.
You lie!
Odcinek ujawnia prawdziwą wagę obowiązków atomówek, w szczególności scena, w której mieszkańcy obwiniają dziewczyny za to, że ich zawiodły, ilustruje ogromne poczucie winy, jakie czują w związku z tym, że nie mogły chronić swoich ludzi.
What have we done?
Numer 6. Sekretne taśmy. Pora na przygodę.
Hello, my name is Simon Petrikov. I am recording this tape so that people will know my story. Oh no! Turn it off, Bimo! Turn it off!
Sekrety ujawnione w tych dwóch odcinkach nie są wcale wesołe. Finn i Jake przysięgają odkryć tajemnicę Lodowego Króla i odeprzeć armię bałwanów, by mieć dostęp do jego kaset VHS. Dowiadujemy się, że królem jest człowiek imieniem Szymon Petrikow, który padł ofiarą uroku potężnej, ale niebezpiecznej korony.
I want people to know that if I do things that hurt anyone, please, please forgive me.
Widzimy, jak jego zdrowie psychiczne się pogarszało. Staje się jasne, że pod wpływem korony Lodowy Król odrzucił wszystko, nawet swoją narzeczoną.
Just watch over me until I can find my way out of this labyrinth in my brain and regain my sanity. And then maybe Betty, my princess, maybe you will love me again.
<gasps> Please love me again, Betty.
Numer 5. Zmiana zdania. Steven Universe.
You can hide from yourself, but you can't hide from me, Pink.
Steven rozwiązuje problemy wszechświata, ale w tym odcinku staje przed największym wyzwaniem – rodziną. Zaczyna uświadamiać sobie, dlaczego różowa diament opuściła dom, gdy widzi, jak toksyczna była niebieska diament, która była dla niej jak matka. Biała diament również ma z różową relację matka-córka, a zmiana zdania pokazuje, że rodzice i opiekunowie często są nieświadomi, że tworzą toksyczne środowisko dla swoich dzieci, a swoje błędy zauważają, gdy jest już za późno.
What is this? Where is Pink?
She's gone.
What did you say? Answer me!
Różowa diament została odrzucona przez rodzinę, a Steven zmaga się z poczuciem tożsamości i szuka akceptacji. W końcu odnajduje spokój i akceptującą rodzinę, ale jego podróż jest pełna emocji.
But I want you to know you could know me if you change your mind.
Numer 4. Fryzjer Fred, chojrak tchórzliwy pies.
With precious pup and husband dear, my heart beat fast as I drew near. I felt so nice and naughty.
Fred przybywa do miasta i nie wiadomo, co jest nie tak, ale włos się jeży. Mamy jego wolną, rymowaną narrację i dziwny uśmiech. I nie dziwi nas, że chojrak nie chce mieć z nim nic wspólnego.
I'd never felt so naughty.
Okazuje się, że ulubioną rozrywką Freda jest golenie wbrew woli, a chojrak pada jego ofiarą. Wygląda strasznie, cały różowy i świeżo ogolony, z małą kępką włosów na ogonie, a radośnie golący go Fred sprawia, że zastanawiamy się, co dzieje się w jego umyśle.
Goodbye, dear aunt. I'll miss your farm and Eustace's ebullient charm. And farewell, courage. What's the harm if I was slightly naughty?
Numer 3. Nawiedzony. Młodzi tytani. Skąd wiemy, że coś jest prawdziwe? A jeśli to tylko umysł płata nam figle? Po konfrontacji ze swoim wrogiem Slade'em, Robin jest przekonany, że ten powrócił na dobre. Problem w tym, że nikt mu nie wierzy, a przyjaciele myślą, że zwariował.
He said he saw Slade. I tried to see him, I truly did, but I could not.
I have never seen Robin so angry.
W końcu niepewność zaczyna odbijać się na psychice Robina, który ląduje w ambulatorium przywiązany do łóżka. Ten odcinek jest chłodnym spojrzeniem na jego umysł i ujawnia jego obsesję na punkcie Slade'a.
See, Robin? There's no one here. There never was.
Slade!
Numer 2. Zakręcona siostra. Atomówki. Wszyscy znają bajkę, brawurkę i bójkę, ale czy wiedzieliście o czwartej siostrze Bali? Dziewczyny tworzą czwartą siostrę, ale po incydencie w laboratorium ich nowe rodzeństwo wygląda trochę inaczej. Wysyłają ją do walki z przestępczością, a ona wpada w kłopoty. Ostatecznie ratuje życie swoich sióstr, ale zostaje wykluczona, a odcinek kończy się jej wybuchem z powodu niestabilnej natury. Bala przychodzi na świat tylko po to, by być wykorzystana i odrzucona, a nam łamie się serce i kwestionujemy wartości atomówek. Zanim ujawnimy nasz numer 1, pora na kilka wyróżnień. To tylko sen. Liga Sprawiedliwości. Co jest bardziej przerażające niż złoczyńca, który atakuje we śnie?
Coming here was the mistake of your life. See, the closer I am to someone, the stronger I get. I'll be able to go into your brain even if you're wide awake.
Przerażające opowieści z Parku V. Zwyczajny serial. Odcinki halloweenowe zawsze nas zaskakują.
Never! Never come back! Huh? Ugh. This is my house now!
Skrzynka z miszukami. Rick i Morty. Zatrudnianie niebieskich humanoidów nie jest dobrym pomysłem.
Meeseeks are not born into this world fumbling for meaning, Jerry! We are created to serve a singular purpose for which we will go to any lengths to fulfill! Existence is pain to a Meeseeks, Jerry!
Szpital z koszmarów. Steven Universe. Z wkradania się do szpitala nie wyjdzie nic dobrego. Znamie. Młodzi tytani. Urodziny nie zawsze są powodem do świętowania.
Każdego tygodnia wrzucamy nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. Chodzący ideał. Chojrak, tchórzliwy pies.
You are a disgrace. What's wrong, Courage?
Nie ma nic mroczniejszego niż konfrontacja z nienawiścią do siebie. W finale serialu po zawaleniu kilku zadań Chojrak myśli o swoich wadach i niepowodzeniach.
I want to see perfect posture. Shoulders back, chin out, ears up, and walk.
Zamiast sobie wybaczyć, Chojraka nęka niepokój. Jego wewnętrzny monolog jest coraz bardziej negatywny, aż zaczyna mieć koszmary. Wielu fanów rozpozna przerażającego potwora, który przypomina, że nie jesteśmy idealni. Choć istnieje pozytywne rozwiązanie, mentalna podróż Chojraka odzwierciedla lęk przed niespełnieniem oczekiwań swoich i innych.
That's not perfect! You rotten, imperfect dog! Now you'll never reach the perfect level of that!
Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.